Siemka, tu Filip. Dzisiaj nagramy odcinek z malowania kamieni. A wczoraj byliśmy w Action i kupiliśmy. Tak. A to jest Kalinka. E, otwieramy.
Tak.
O Jezu, widać.
Jak?
Mam pomysł.
Co?
Zróbmy to tak.
O, tak, tak,
O, widać kamienie.
tak, widać kamienie.
Tak, wyjmiemy to.
Tak, kamienie i szafki.
A to po co jest?
No to są takie specjalistyczne dłutka, tak to nazwijmy, żeby zrobić takie super wzorki na przykład na kamieniach.
Aha. Okej, tu mamy farbki, tu mamy czarną, tutaj mamy takie, ja, tutaj mamy jas, jasne i ciemne, a tutaj mamy jasne same.
Okej.
I mamy kamienie. Dużo.
Dużo kamieni.
Sorry, sorry za ten kaszel, ale jestem trochę chory. Okej, oj. Okej, to zaczynamy.
O,
Ale to są takie fajne kamienie, to nie są takie zwykłe, nie?
No.
To są takie już wypolerowane.
One są takie prawdziwe.
Tak, no bo to są prawdziwe kamienie, ale one są takie gładziutkie, nie? Tu jest co prawda tak leciutko uszkodzone.
jest oki.
I właśnie też e, takie kamienie w różnych miejscach można znaleźć w Polsce i e, ludzie na grupach takich facebookowych udostępniają później taki kamień i informują, że znaleźli w takim, tak, zaraz będziemy robić,
Papki. Robimy papki.
A, no.
w danej miejscowości na przykład, nie?
Ja mam taką grę, gdzie tam są od, od takiej kijanki do prawdziwego człowieka.
Co masz będzie? Kolec.
I, ja, i jakby ja już ją przeszłam.
A co, a co masz będzie?
I jak to się tak robiło, to oni tam i wyszedł ogień.
Gdzie masz będzie? Gdzie masz będzie?
Tak? No tak kiedyś ludzie
Nie wiem, czy to wyjdzie.
Gdzie masz
robili.
A nie wiem, czy to wyjdzie teraz.
będzie? Gdzie masz będzie?
Ale teraz tak tym nie rób, bo wiem, o co tobie chodzi, że tak wskrzeszali ogień,
No.
Gdzie masz będzie?
pędzel, za chwileczkę Kalinka, tak wskrzeszali ogień, nie? Stukając kamień o kamień.
Oni to robili albo tak, albo tak.
Mhm.
No.
No dobrze, w każdym bądź razie ja mam świetny pomysł, słuchaj. Te kamienie, które mamy tutaj, które będą przez Was pomalowane, przynajmniej jeden i drugi, znajdą się w weekend w pewnej miejscowości i może ktoś odnajdzie ten kamień i da nam znać.
Tak. No.
Słuchajcie, to co, wybieracie swoje kamienie, tak?
Tak, ja chcę tego największego.
Największego.
A ja jeszcze małe.
A Kalisia?
I on jest największy i najgrubszy.
Oj, ktoś pociągnie.
Okej. Eee, a jak się robi te wzory?
No, ty masz tego troszeczkę takiego uszkodzonego. No wiesz, wzory to możesz zrobić jakie chcesz, każdy zrobi inne, nie?
A mam tako?
Ej, a to może ja spróbuję z tym, to z tymi kropeczkami to się robi takie cienkie i duże, tak?
Tak, możesz. Ale... Tak, tak, można właśnie tym.
I to się tak robi, nabiera farby i tak?
Ej, jesteście.
Wiesz co, no można pędzelkiem, ale myślę, że można też tak precyzyjnie, jak ktoś by chciał takie zrobić, no to tym.
A mom. Ej, Fifi ma.
No to trzeba tak?
Tu jest, zobacz. Proszę, to jest dla ciebie.
Aha, okej.
Okej, no to słuchajcie, ja nigdy czegoś takiego nie robiłam, więc ja wam nie podpowiem, jak to się robi dokładnie, a też nie sprawdzaliśmy wcześniej.
Okay. On jest bardzo uszkodzony.
No ten jest akurat bardzo uszkodzony, nie? Ale ten jest taki gładziutki.
Tak, i ten też.
No, no dobra, to co? Zabieramy te kamienie i by trzeba było otworzyć te farbki,
Ej.
No, ja chcę ten biały, bo biały to
tak?
Tak.
To co?
zrobi tak.
A dacie radę?
Mój, mój patyk.
Wczorajszego odcinka e, taki, no wiecie, z tego Action i tak zacząłem rysować. No i jeszcze, jeszcze tutaj zacząłem robić, ale to mi tak nie wyszło, ale oczy bardzo wyszły.
Super, to pisaczkami robiłeś, nie? Oczy, pokaż te oko. No, jest oko. Pięknie.
Nie. A to mi takie robię te, a mam, mam nadzieję, że jak to jest podróż i wjedziemy w tą podróż, ja to zabiorę i położę to tak, po, położę telefon i pokażę, jak będę to rysował, bo to będzie, to będzie, to będzie taki długi odcinek.
No masz, super Kala! Wow!
Okej, a teraz zostawię to i malujemy.
Dobra, to co? Siadamy i malujemy, tak? Dobra.
Ja biorę ten taki bardziej okrągły jednak.
Ej.
Ten okrągły jednak, dobra. Kali, wybierz sobie jeden ten.
Ej, gdzie jest to niebieskie? Okej, otwieramy?
No otwieramy. No to dawaj.
Kakam.
Okej.
Ja cię kopię.
Okej, ja jeszcze jeden skoczę.
Mhm. Ale coś jeszcze możesz malować.
Ja mam jeden pomysł. No jeden, jeden pomysł. Weźmy to. Okej, ja to... Dobra jest.
Uskokowe. Jeśli konie. Ja weźmie kupę.
Okej. I teraz...
A nie.
Teraz weźmy... E, zróbmy tego.
Kali. <laughs>
I zróbmy tak, patrzcie na to. Ej. Ej.
Dajcie mi serduszko.
No, prosimy o serduszka. Pytanie, czy nam się uda.
No i w komentarzach możecie napi- napis- napisać hashtag kamienie, żeby zwiększyć zasięgi tego filmu.
Ciekawe, czy ktoś z Was robił już takie kamienie, nie?
Mm. Żeby wytrzeć. Okej. No i zaczynamy od takiego błękitnego. Okej. I malujemy tu. Jednak zakryję to serduszko.
O, o. O, o.
<laughs>
Okej.
Ale twój kamień jest czarny.
Okay.
A mój kamień jest w kropeczki niebieskie.
Nie Maciu.
Kalinka, jak pięknie! Super! Brawo! Pokaż paluszkiem, które są kalinki. Pięknie. A policzysz, ile pomalowałaś kamieni?
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Cztery. Pięknie!
A mam takie dwa, Kalinka mi jednego okradła.
Aha, no i to są te dwa, które schowamy na naszym wyjeździe.
No.
Damy później znać gdzie.
Tak. No i to jest Among Us, a to jest plaża. Ale to na pewno nie jedziemy. Na pewno nie myślcie o plaży, że jedziemy na plażę, bo nie jedziemy na plażę. Więc no. A pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę i subskrypcję. Pa, pa!
Oj, mój kamień.
Oj.
A! Ha!
A się nie działa.
O, pokaż ręce.
Oj.
Kala, jakie ma łapki. O, o.
No słuchajcie, możemy już, mama, możemy jeszcze, możemy zrobić jeszcze te gumeczki.
A, może być.
Tylko te bransoletki.
O, o.
Pomachasz ładnie? Powiedz pa. Kali. Kali jest zajęta sprzątaniem. Papa nawet nie chce powiedzieć. Uhu.
Ale powiem pa, pa.
Papa.
A.
Garfield mówi papa.
Pa, pa, pa.
<laughs>